Siema, siema, witam was bardzo serdecznie z tej strony SoWaNoS. No i dzisiaj sobie zagramy w Wieśka Dziki Gon. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę, suba z dzwoneczkiem, aby być na bieżąco. Wbijajcie na Discorda, link w opisie, a ja nie przedłużam. I lecimy kolejne wykrzykniki robić. Bo to też tak jakby poboczne są misje, nie?
Wyście Wiedźmin. Tak, tak, dobrze widzę.
Witajcie. Widziałem ogłoszenie.
Ha, a mówili mi, po co to wieszasz? Już się nikt na potwora nie wyprawi, a na moje wyszło.
O, co to za potwór?
A wiecie chociaż, co to za potwór?
Różnie mówią. Baby wieczorami przy czyszczeniu sieci opowiadają o kościejach i mantikorach, ale po mojemu bzdury to. Poradzilibyśmy się kapłanek Frei, ale jak? Skoro do świątyni przejechać się nie da.
I nikomu nie udało się nawet z daleka zobaczyć potwora?
Udało, udało i to z bliska, z bliziutka, także tylko krew sikała po łopianach. Ja od początku mówiłem, że na potwory zwykły człowiek nic nie poradzi. Ale Sverre się uparł, drużynę zwołał i... Czterech ich wróciło. Resztę coś rozszarpało na wschód od wioski. To jak? Pomożecie nam?
Pomogę? <laughs> Ale za hajs.
Porozmawiajmy o nagrodzie.
Targować się chcecie? Jak to liczycie? Od wysokości w kłębie czy...
Zależy od gatunku. Za utopca mniej, za kuroliszka więcej.
Ha, ale przecie nie wiadomo, co tu się u nas przy trakcie zalęgło. Ubijcie to to, wtedy porozmawiamy.
Cenę ustalimy z góry, z dodatkiem za nieprzewidziane ryzyko.
Mm.
Ech, no to ile?
No to ile? No to nego... O kurwa! Tak dużo chcecie mi dać? Panie. Ja tak z pięćset pięćdziesiąt wynegocjuję, zobaczę.
A niech wam będzie. W końcu to wy karku nadstawiacie.
Dobra, tyle hajsu to mogę zarabiać.
Zajmę się tym potworem.
Na tych zleceniach.
Dla was to nie pierwszyzna, od razu widać. Nie to co ci nasi. Gorące głowy, ale pomyślunku tam żadnego.
A gdzie znajdę tych czterech ocalałych wojowników?
Chcecie ze Sferem pogadać? No, może to i dobry pomysł. Ot tam siedzą, przy chacie.
Dobra, to biegniemy. Kurwa.
Tam siedzą przy chacie, czyli kurwa gdzie? Bo niestety misja mi się nie zapisała i jest Lipton Ice Tea, widzowie. Bo bym musiał tak to szukać to. O, jest tu chłop, dobra.
O Wiedźmina zapytaj. On ci powie, że potwory pułapek nie zastawiają.
O co chodzi?
No słyszał to kto, żeby potwór drogę wozem zastawił i czekał przyczajony psi syn? Przecież one za głupie na to.
Głupie, nie głupie, ale ten paru naszych rozniósł na strzępy. A myśmy ledwo z życiem uszli.
Naprawdę myśleliście, że sami dacie sobie radę z tym potworem?
Musieliśmy spróbować. Jak nie my, to kto?
Ja.
Myślisz, że do Larvik co miesiąc Wiedźmini przyjeżdżają roboty poszukać?
<laughs>
Opowiecie mi, co się stało?
Pytaj.
Gdzie was zaatakował?
Gdzie dokładnie wpadliście w zasadzkę?
Niedaleko stąd, na drodze do Lofoten. Przy lesie wóz trakt zastawiał.
Ledwieśmy podeszli, coś zaszurało w gęstwinie i szu! Tylko mi krew bryznęła w oczy. Przecieram, patrzę, Einar leży.
Zapamiętaliście, jak wygląda ten potwór?
Ciemno było. Kaspar zmyśla, że coś tam widział, ale...
Bo widziałem. Wielki był, a pysk miał cały juchą ubabrany. Ungiego to prawie na pół pazurami rozpruł.
Hmm, ciekawe. Dziękuję wam.
Ale niby za co?
To lecimy.
Może do druidów iść z tą bolączką?
A jakże?
A, niech przeklęte będą wasze imiona.
Prawda to, że na zamku jucha aż popowałe tryskała? Byłeś tam?
Nie, nie było mnie nigdzie. Śmieciu. Tam kolej, kolejny wykrzyknik się pokazał. Kurwa, panie. To jest ten wóz.
Hmm, coś rzeczywiście rozniosło go na strzępy. Wygląda jak krew, ale to czerwona glina.
A, z tego niewiele zostało. Potwór powlókł rozszarpane ciało do lasu. Nekkerom musi przewodzić jakiś inteligentny osobnik. Potrafi nawet zostawiać prymitywne zasadzki.
Ślady prowadzą do lasu.
Dobra, lecimy tymi śladami do lasu, widzowie. Jaskinia.
Znalazły sobie dobre miejsce na gniazdo.
Cip, cip, jest tu kto?
Wreszcie. Jest i główne gniazdo.
Te nekery jakieś niebieskie, widzowie, są. Jest. Jakiś duży.
Aha, chyba mam towarzystwo.
No wychodź, śmieciu. Znowu się zakopał. Kolejna runda z małymi nekrami niebieskimi. Dziwi mnie to, bo te nekry są takie niebieskie, widzowie, a zawsze były zwyczajne takie. Ostatnia walka z małymi nekerkami. Trofeum. Zawsze takie białe były te nekery, a tu jakieś, jakieś niebieskie są, bo one pewnie zmutowane śmiecie. Ale że nie, nie macie tu żadnych fajnych itemasków, kurwa. Bym z chęcią ze, zebrał sobie jakieś itemaski. Może nie gromadzili żadnych itemów, nie?
Może tu coś? Nie, tu nie, tu nie było, okej. Ale ch- idziemy odebrać hajsiwo, widzowie. A pięćset pięćdziesiąt nilfgaardzkich koron to ja kurwa nie przełoczę. Muszę je odebrać, widzowie.
Znaleźli ją w zatoce. Raki, kraby wyżerkę miała.
To co, pomożecie nam?
Wykonałem zlecenie.
Zabiłem potwora, który grasował w okolicy.
Frejo miłosierna. No nareszcie sczezł, sukinsyn. Pfu! A rzeknijcie, ciężko było? Może opatrzyć was trzeba.
Nie, wszystko w porządku.
No tak, wam to nie pierwszyzna, nie lekki fach, wiedźmiństwo. A właśnie, nagroda. Proszę, to dla was.
Dzięki. Bywajcie.
Chcesz znowu w tartaku dorobić?
To teraz porozmawiamy z tą typiarą.
Niech przeklęte będą wasze imiona.
Ale dwieście pięćdziesiąt expa to dużo, panie, za taką krótką misyjkę.
Pieśni będą o tobie śpiewać.
Mogę zająć chwilę?
Jestem tu, by służyć bogini i jej wiernym. Mów, jak mogę pomóc.
Ty jesteś Swana? Przychodzę w sprawie wyścigów śmiałków. Obcy też mogą się zapisać, czy to impreza zamknięta?
Freja nie dzieli ludzi na swoich i cudzych. Każdy, jeśli zechce, może oddać jej hołd, ryzykując życie w gonitwie. Nasze wyścigi są inne niż te na kontynencie. Uznajemy tylko jedną zasadę. Zwycięża ten, kto dojedzie pierwszy do mety. Czasem wygrywa najszybszy. Czasem ten, kto zrzuci z konia przeciwnika.
To tłumaczy nazwę. Jakie jest wpisowe?
Odwaga. Jeśli ci jej nie brak, zawieś podkowę.
Eee, może innym razem, na razie wyścigów nie chcę.
Odwagi mi nie brak. Gorzej z czasem. Może zapiszę się przy innej okazji.
Dobra, to wiadomo, że ta babka jest od tego.
Jesteś obcy. Waż swe kroki.
A teraz ja bym pobiegł do tego wykrzyknika, który mi się tu ukazał. Żeby sprawdzić.
Wielka i potężna Fre... Coś ty za jeden. Co tu robisz?
Mógłbym was zapytać o to samo. Takie miejsca to często siedliska trupojadów.
Trupojadów, które robią się coraz bardziej zuchwałe. Wyłażą i atakują też żywych.
A my je wybijemy. Oczyścimy kopalnię własnym orężem, własnymi rękoma i okryjemy chwałą imię naszych ojców.
Mogę wam pomóc.
Jestem wiedźminem. Mogę pójść tam z wami.
I odebrać nam chwałę? Niedoczekanie!
Nic wam pochwalę, jeśli gule będą obgryzać wasze kości.
W sumie dobrze powiedziane.
Hmm, no dobra, to idź przodem. I najlepsza broń, gdy słabe ramię ją dzierży, prawda?
Hmm? Nie szanujesz naszych obyczajów, ty i ta wiedźma Yennefer.
Witaj.
No to będę szedł przodem, ale przy okazji będę plądrował wszystko, co mi wejdzie w ręce, nie? Tu mogę wbiec?
Ej, a ty dokąd?
Mogę. A, za, zaraz wrócę, pierw muszę zajebać wam tutaj cenne itemki z tych skrzyneczek śmiesznych.
Przyjemność. Ej, a ty dokąd?
Głównie tchórzem.
Ej, a ty dokąd?
E, dobra, je, jednak nie chcę, żeby zginęli. Idę atakować.
Mana, drogo zabiję.
Twój kumpel niestety zdech.
Dla przyjaciół mamy serce, a dla wrogów topór. Pamiętaj o tym.
No dobra. Teraz sobie tylko itemki wezmę, zbiorę. I, i idę to oddać. Panie. Taka szybka bitwa to dla, dla, dla mnie kurwa zaj, zaj, zajebista rzecz, bo tyle lutu zgarnę, widzowie, i do tego będę miał yy, i do tego jeszcze hajs zyskam, jak pójdę yy, odebrać u sierżanta, nie? Rzeczy. A nie, to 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 tu nie do sierżanta, dobra. To było takie, żeby tylko tym śmieciom pomóc, dobra. Ale chociaż ekspik wpadł i itemki wpadły, okej. To czyli na tej wyspie bym powiedział, widzowie, że to tyle z tymi wykrzykniczkami, nie?
Bo to konne na razie nie będę robił. Koniuchów. A, o, na tej wyspie tylko dwa wykrzykniki są. Dobra, widzowie. Z, y, dwa znaki zapytania są. To ja bym te dwa znaki zapytania zrobił i cała wyspa już by była wyczyszczona.
Dalej!
Jakbym wyczyścił miejsc, y, ca, cały ten, y, całą kurwa wyspę, to bym zrobił, widzowie, jeden myk, że wziąłbym po, y, po prostu zakończył odcineczek i nagrywał kolejny, nie? Tylko pierw trzeba tam się dostać. A płotka po górkach nie umie chodzić.
Jedź, Płotka!
Dobra, tu trzeba przez Lofoten się dostać, jak widzę. To jedziemy.
Hej!
A tędy nie przejedę.
Rusz się!
Tam jest wyjście przecież. Jebana płotka, nie? Upośledzoną płotkę, widzowie, mam. Napiszcie komentarz, upośledzona płotka, to przypnę wam serce, nie?
Jedź, Płotka!
No kurwa, płotka! Skręcam tobą, a ty kurwa nie skręcasz, tylko... O! Nie no, ta płotka to jest pojebana, widzowie. Dobra, trzeba oczyścić miejsce, żeby ludzie mogły, mogły tu żyć, nie?
Skończmy to.
A to jest... A, to jest ten, ten, ten pierwszy znak zapytania, dobra. To oczyścimy ludziom miejscówkę. Miejscówka będzie oczyszczona, przy okazji znak został dodany i idziemy do kolejnej mie- miejscówki, nie? O, przy okazji jest kupiec, więc kupcowi bym sprzedał i te maski.
Witaj, nie...
Pozwól, że...
Ale tych, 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 tych to ja nie sprzedam. Tu zostawię po jednym tym, bo jedno to samo było, dobra. Buty nie mogę tych sprzedać. Tu tak, tu tak, dobra. I te spodnie. Aha, śmieciu, nie masz hajsu już. A wiesz co ja od ciebie kupię, śmieciu? Narzędzia. I teraz mogę ci sprzedawać itemki. O, już, już nie masz hajsu, to daj mi jeszcze te narzędzia, kupię sobie. Aha, już nie masz hajsu, to daj jeszcze to kupię. I tak, ciebie mogę sprzedać, ciebie. Aha, nie ma już hajsu. <laughs> To ciebie chcę sprzedać, ciebie. Nie ma już hajsu, chłop. Dobra, co tu mogę wykupić od niego? Schemat, gnomy, miecz, Scoia'tael, pogromca wiedźm to nie. O! Ja w sumie mogę te rzeczy kupywać tutaj. Meteorytowego żelaza. A ciul, kupię to. Przyda mi się zawsze ta sztabka, widzowie. Więc bym teraz odwalił sobie myk, żebym resztę posprzedawał. <laughs> No i trzeba kupić kolejną rzecz, widzowie. Meteorytowe srebro kupimy, widzowie. Dobrze, jest G. Już nie ma itemków chłopowi do sprzedania. Bo te, te, te ja bym musiał sobie zostawić i zrzucić tam, dobra. A sprzedam mu trochę tego. Dziękuję. <laughs> Ile, ile hajsu zyskałem, panie. Dobra, już mamy osiem ka hajsu, widzowie. Bywaj.
Bywaj.
Idziemy do tego znaku zapytania ostatniego. Nawet jest buta, bo jest bliziutko.
Ależ wieje.
Zatańczmy.
Harpiowate śmiecie są. Już wszystkie? Wszystkie. Oczyściliśmy kolejne miejsce. Cała wyspa jest oczyszczona. Ludzie będą teraz żyli, kurwa, jak nigdy dotąd. No jeździ. Więc widzowie, dzięki za to, że byliście. Gra z wami SoWaNoS. Cześć, cześć.